Wszedłem na targ po drodze. Hello. Hello. Wszedłem w jakąś luksusową strefę. Normalnie jak w supermarkecie, patrzcie to. Barnaba, chciałeś jakiś zegarek? Weź mi pokaż, który. Ja ci go przywiozę. Strefa piękności. Bartas, niezła miejscówka na duszenie. Zobacz, takie płyty, murki do grindów, full. Tu masz trzy schodki. W samym centrum, wielki plac tutaj. Coś podobnego jak kiedyś Bałtyk. Kto pamięta Bałtyk, ten wie, o czym mówię. A tutaj jest kolejna świątynia. Idziemy zobaczyć. Daj łapę. Give me hand. Jestem w Wat Phnom, świątyni buddyjskiej. Miejsce tożsamości narodowej Khmerów. Jak głosi legenda, W tysiąc trzysetnym którymś roku kobieta o imieniu Phnom wyszła nad rzekę i zobaczyła płynące rzeką drzewo koki. Poprosiła przyjaciół, aby je wyłowili. Okazało się, że w środku są cztery posągi Buddy i jeden winszu. Postanowiła usypać ten kopiec i na niej postawiono czterdziestosześciometrową świątynię. Na razie robię rundkę dookoła, później wejdę na górę. Niestety nie jestem pewien, co oznacza ten wielkanocny zając. Nie ma przelewek. Pachnie kadzidłami. Gościu wcina wafla ryżowego. Zaraz wejdę do środka. Niezły klimacik. No i tam trochę cepeliady już widzę. No trochę to psuje cały urok Tajlandii, przynajmniej dla mnie. No ale biznes jest biznes. Różni turyści przyjeżdżają i różnych oczekują atrakcji. Robi wrażenie.
Ale ja tu nie przyszedłem po to. Ja tu przyszedłem po hajs. Tutaj się zostawia prośby i trochę hajsu dla Buddy. Tylko co ten Budda z tym hajsem zrobi? Dobra. Zobaczcie, tutaj na wyjściu są takie ptaki. Powiedział mi przed chwilą kolega, kolega, klient powiedział mi, jak one mają na imię i o co z nimi chodzi. No niestety, siedzą nawalone w klatkach. Można wykupić jednego i wypuścić, żeby mieć życzenie. No, tak ludzie traktują zwierzęta dla hajsu. Ale co my możemy zrobić? Ja mam jedno życzenie, żeby tak ptaków nie trzymali, żeby mieć życzenia. Ostatni spacer po stolicy Kambodży. Pobiłem rekord. Ale nie, nie, nie chodzi o subskrybentów. Shake za trzy czterdzieści na polskie. trzy czterdzieści. Nie trzeba było dużo szukać. Także naprawdę wciąż polecam.